Zwrocik kasy za przegrany kupon, czyli kupon nie wchodzi, masz zwrot kasy, promocja cały czas aktualna w Betclicu, zaraz powiem o niej nieco więcej. Witam serdecznie każdego na kanale Obstawiamy. No bardzo mi miło, że wpadliście, zachęcam od razu do zostawienia łapy w górę pod filmem, każde kliknięcie pomaga rozwijać kanał, także dziękuję serdecznie. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj, e, będą duble, będą treble, będą też większe kupony za mniejsze stawki na koniec filmu. E, jeżeli chcesz od razu przewijać do kuponów, śmiało przewijaj, ja sobie ze swoim wstępem tutaj e, na spokojnie polecę i potem też przejdziemy do kuponów, więc zwrot kasy za przegrany kupon, zaproszenie do grupy, konkurs dla Was standardowo i potem na spokojnie kupony. Jeżeli ktoś nie ma konta w Betclicu, bo od tego zaczniemy, a założy sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyje kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak na tym banerku, to może stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon, za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, nie ma to kompletnie znaczenia. Grasz sobie co chcesz, ile zdarzeń na kuponie, jakie kursy Ci się tam podobają, nie ma znaczenia. To nie musi być taki kupon, jak tutaj widzicie. Stawka też dowolna, to może być dwadzieścia złotych, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, dwieście dwadzieścia osiem, jak Ci się podoba. Jeżeli kupon wejdzie, kasa jest Twoja. Jeżeli kupon nie wejdzie, Betclic zwróci Ci kasę minus podatek we freebecie do jednokrotnego obrotu po kursie dwa czternaście na całym kuponie, więc to są fajne warunki jak na polski rynek. Osoby zainteresowane takim bezpiecznym kuponem na powitanie odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad sto tysięcy ludzi. Zapraszam też na Instagrama, tam często dodatkowe kupony, których nie ma tutaj na YouTubie. Linki znajdziesz w opisie pod tym filmem, bez problemu to odkopiesz. E, przypominam, że mamy taki mały sklepik typera, obstawiamy kropka shop, czyli przede wszystkim typerskie kubeczki jak na parapecie i teraz graficznie na, na takiej wystawce. Można sobie rzucić okiem, jeżeli ktoś był zainteresowany dla siebie czy dla znajomego. Link znajdziecie w opisie, obstawiamy kropka shop. Serdecznie zapraszam. Lecimy z konkursem, jak zawsze dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No przede wszystkim musisz subskrybować kanał Obstawiamy. Nagrody zawsze tylko dla subskrybentów. Dodatkowo łapa w górę kliknięta pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Crystal Palace a Liverpoolem. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard, standardowe zasady konkursowe i w końcu doturlaliśmy się do kuponów, e, czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kuponów na dziś od osób, które już typowały. A potem na spokojnie kilka kuponów za mniejsze stawki z większą ilością zdarzeń, czyli to, co przy weekendzie ostatnio jest klasyką. <coughs> No, możemy lecieć, słuchajcie, zaczynamy od kuponu Dariusza. jedenaście kuponów podanych na YouTubie, u nas, tutaj, publicznie. sześć trafionych, dwa tysiące sto czystego profitu i mamy dubla. Mamy dubla za tysiąc złotych, czyli to już jest grube granie. Zwycięstwo Arsenalu, który cały czas trzyma się na tym pierwszym miejscu w Premier League. Aktualnie mecz mniej rozegrany od Manchesteru City, a mimo tego nie, dwa punkty przewagi. No szczególnie tutaj troszkę ten Manchester City ostatnio pomógł, który punktów troszkę potracił, no na przykład z Nottingham jeden do jednego. W każdym razie tutaj zdaniem, e, zdaniem Dariusza, mimo tego, że ta dyspozycja Arsenalu też nie jest jakaś mega stabilna i wybitna, bo te na pięć ostatnich meczów to tylko dwa zwycięstwa, dwie porażki i remis, jeżeli chodzi o spotkania ligowe. Leicester po dwóch meczach zwycięskich ostatnio e, też z porażką, trzy do zera z Manchesterem United, no to był dla nich naprawdę ciężki mecz.
I tutaj faktycznie dla mnie też faworytem jest Arsenal, który mimo wszystko na przestrzeni tego sezonu prezentuje się po prostu lepiej. I żeby walczyć o mistrza, no takie mecze chyba zdecydowanie trzeba wygrywać. Do tego mamy, słuchajcie, B V B z remisem i over półtora gola i to mi się generalnie bardzo podoba, głównie dlatego, że Hoffenheim gra padaczkę. Pięć ostatnich meczów, z czego cztery to były ligowe, jeden pucharowy z Hoffenheim, z Lipskiem, przepraszam, no to same porażki. I to naprawdę takie dosyć bolesne, bo trzy do jednego z, z Leverkusen, pięć do dwóch z Bochum przegrali, trzy do jednego z Lipskiem, cztery do jednego z Mönchengladbach, a Borussia w tym roku jeszcze nie przegrała. Więcej, Borussia w tym roku wygrała wszystko. Czego by nie grali, wszystko zwycięskie. Jak sobie flash score'a odwiniecie, to wszystko jest na zielono. No wygląda to pięknie. Tutaj jeszcze w tej propozycji Dariusza mamy podpórę i liczone jest na to, że będzie overek. No jeżeli chodzi o bramki, to obie ekipy overowe, bo no jeżeli chodzi o Borussię, ofensywa świetna. czterdzieści cztery strzelone gole, dwadzieścia jeden meczów rozegranych, dwadzieścia siedem goli strzelonych. Hoffenheim dwadzieścia dziewięć czterdzieści ten bilans bramkowy, więc ja się nie zdziwię, jak sama Borussia wpakuje tutaj minimum dwa gole. Fajny kupon, podoba mi się, trzymam kciuki, lecimy dalej. Jacek, siedem podanych kuponów u nas na YouTubie, trzy trafione, równe dwa tysiące złotych czystego profitu i jest grane za dwa tysiące złotych. My mamy taką niepisaną zasadę, że jak ktoś swój profit zjedzie do zera, to przybijamy pionę, więcej kuponów nie podajemy. To może być yy, tak właśnie w przypadku Jacka, który ładuje cały swój profit na gole underdogów. Gole underdogów grane za dwa tysiące złotych, pięć tysięcy złotych do wzięcia. No i mamy tutaj mecz, o którym przed chwilą gadaliśmy tak naprawdę. Leicester ma strzelić gola e, Arsenalowi. Arsenalowi, który ostatnio trochę e, punktów pogubił, który trochę tych goli też potracił. No jeżeli chodzi o ofensywę Leicester, to to jakoś tragicznie nie wygląda, no bo wiecie, oni są w dolnej części tabeli, okej, to jest czternaste miejsce, ale dwadzieścia trzy rozegrane mecze, trzydzieści sześć strzelonych goli, po prostu też ta defensywa tutaj nie do końca dojeżdża i dlatego ta e, pozycja w tabeli jest taka, jaka jest. No zdaniem Jacka, Leicester minimum jednego gola trafia. Drugi mecz, czyli jeden z ciekawszych na dzisiaj, Real na własnym boisku podejmuje Atletico, czyli mamy derby Madrytu i tutaj mamy na, zakład na to, że Atletico strzeli gola. No biorąc pod uwagę e, to, że faktycznie no, Real nie ma w tym sezonie jakiejś turbo żelaznej defensywy. Dla mnie, żeby nie było, w tym meczu są totalnym faworytem. Moim zdaniem ten kurs, ile tam, jeden osiemdziesiąt, jeden dziewięćdziesiąt nawet na ich zwycięstwo jest naprawdę fajny, bo przede wszystkim, wiadomo, może być lekkie zmęczenie po tej Lidze Mistrzów, ale tam mental został tak zbudowany, że to naprawdę pewnie wyskoczył poza wszelką skalę ten mental. E, tutaj mamy też gola underdoga, czyli Atletico, bo Atletico zdaniem bukmacherów jest underdogiem. E, też mają swoją to, to dobrą ofensywę, to nie można powiedzieć, że nie. Naprawdę mają ofensywę, defensywę na tym samym poziomie, bo to jest dwadzieścia dwie kolejki rozegrane po siedemnaście straconych goli. Więc dla mnie wolałbym iść tutaj, szczerze mówiąc, w Real Madryt albo Real Madryt z podpórą i jakimś underem, niż w gola Atletico. No ale to nie jest mój kupon, to jest kupon Jacka. I mamy jeszcze Eintracht z golem. Eintracht, który przegrał oczywiście w Lidze Mistrzów z Napoli dwa do zera na własnym boisku. E, teraz grają z Lipskiem i to jest bardzo ciekawy mecz, bo to jest pojedynek piątej i szóstej ekipy. E, tylko żeby was tutaj też jakby nie zmyliło to, no bo ta szósta ekipa, jakim, jaką jest Eintracht, ma trzydzieści osiem punktów i do lidera Bundesligi traci pięć punktów. Tam jest taki ścisk, że zapałki można tylko ewentualnie wciskać praktycznie, nie? No tutaj mamy zakład też na to, że Eintracht strzeli minimum jednego gola. Bardzo podobne ofensywy, bardzo dużo strzelają goli te ekipy, bo dwadzieścia jeden kolejek w Bundeslidze mamy rozegranych. Lipsk czterdzieści trzy, Eintracht czterdzieści dwa strzelone gole. Czyli mamy trebla pod underdogów grubo pakowanego za dwa tysiące od Jacka. Pędzimy dalej do kuponu Artura. E, trzy na cztery trafione. To wygląda fajnie, jeżeli chodzi o statystykę kuponów. Ostatni widzicie na ekranie tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy złote czystego profitu i osiemset pięćdziesiąt pięć złotych mamy ładowane w overka dwóch i pół goli w meczu B V B. No tu przed chwilą gadaliśmy o tym meczu, że, że tak naprawdę B V B jest w stanie tutaj pokrywać overy, Hoffenheim gra padakę, przegrywają te mecze tak naprawdę mecz za meczem. No ale też trzeba powiedzieć, że pięć ostatnich meczów to cztery razy minimum jeden strzelony gol przez Hoffenheim. Nie strzelili tylko w poprzedniej kolejce Bundesligi z Augsburgiem na wyjeździe, tam przegrali jeden do zera. No ale biorąc pod uwagę to, co Borussia robi, e, głównie tutaj też w lidze, że tam cztery do jednego łupie sobie Hertę, dwa do zera Werder na wyjeździe, e, dwa do jednego Bochum w, w pucharze pyknęli, pięć do jednego u siebie Freiburg, tam oczywiście czerwona karta trochę pomogła. No to tutaj mamy overka dwóch i pół goli w tym meczu i mamy rożne w meczu Lecce i Sassuolo, czyli e, Liga Włoska, pierwszy raz dzisiaj na kuponach. E, Lecce tak naprawdę wygrzebało się już na dobre praktycznie z tej strefy spadkowej, bo oni mają bardzo słaby sezon, e, po-, bardzo słaby początek sezonu mieli, teraz już nawet można powiedzieć, że są gdzieś tam na bezpiecznej pozycji, bo to jest już środek tabeli. E, I tutaj bardzo podobne ekipy w tym sezonie walczą ze sobą, no bo Lecce trzynaste miejsce, Sassuolo piętnaste miejsce, tam tylko trzy punkciki różnicy, ale to nas nie interesuje, interesuje nas to, jak te ekipy bi-, biją ostatnio rożne. Jeżeli chodzi o Lecce, dziewięć, osiem, dwanaście, dziesięć, siedem w ostatnich pięciu meczach. Trzy razy pokryta linia proponowana przez Artura, e, dwa razy nie. E, identycznie wygląda to w przypadku Sassuolo, bo czternaście, siedemnaście, dziewięć, cztery, pięć. Dw-, trzy na pięć pokryta linia, nie najgorzej wyglądają te cyferki, ale przy rogalach oczywiście wiadomo, to wszystko zależy od tego, jak się spotkanie, e, ułoży, nie ma żadnych dobrych, e, dobrych tipów, żeby wybierać fantastyczne typy na rzuty rożne. Tego słowa mi zabrakło. W każdym razie mamy taką propozycję od Artura. Niech siada, bo tu jest fajny profit, fajnie to wygląda. E, dalej, kupon od Piotra, też cztery na pięć trafionych. Tutaj profit wygląda jeszcze lepiej, bo jest pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt złotych czystego profitu, więc tutaj trzeba gratulować, bo pięknie ugrany profit na tych pięciu kuponach. I mamy tak, też mamy rożne, ale mamy rożne, które mi się podobają nieco bardziej. Mimo tego, że statystyki może tego nie oddają fantastycznie, no to Kadyks moim zdaniem dzisiaj rożne nabije, bo mamy e, rożne Kadyksu w meczu z Vallecano. E, Kadyks to jest ekipa, która usilnie próbuje się wygrzebać ze strefy spadkowej. Okej, oni są na pierwszym miejscu spadkowym, bo to jest osiemnasta pozycja, mają dwadzieścia dwa punkty, ale tak naprawdę e, jak fajnie się ułoży, ułożą mecze przeciwników, to oni wygrywając mogą wskoczyć nawet cztery pozycje w górę, bo e, Kadyks osiemnasty, dwadzieścia dwa punkty, ale na przykład Sevilla, która jest dwunasta, dwadzieścia pięć punktów. To są tylko trzy punkty różnicy. Moim zdaniem Kadyks tutaj będzie ofensywnie cisnął. Jeżeli chodzi o ich ostatnie mecze, no to tak, jeden nabity rożny, sześć, trzy, pięć i sześć. sześć ostatnich, y, ostatni mecz to mecz z Barceloną i sześć nabitych kornerów, więc potrafią też z mocnymi ekipami te kornery bić. Vallecano aktualnie szóste miejsce, więc to jest naprawdę dobra, solidna ekipa w tym sezonie.
Mamy propozycję na rożne samego Hadyksu i zwycięstwo Sturm Graz, to jest oczywiście liga austriacka, można powiedzieć, że Bundesliga, ale mimo wszystko austriacka, czyli druga ekipa, która cały czas będzie walczyła z Salzburgiem zapewne tutaj o mistrzostwo, bo to jest aktualnie sześć punktów straty, ale to jest jeszcze wczesna faza sezonu, czyli mamy Sturm Graz, który na u siebie, gra u siebie z Klagenfurtem, który trzy ostatnie mecze ligowe przegrał, który na pięć ostatnich meczów ligowych ma cztery porażki, jeden remis. Zdecydowanym faworytem są tutaj gospodarze. No dodając do tego, że grają u siebie, dodając do tego, że pięć ostatnich meczów bezpośrednich wygrali, yy, podoba mi się to. Podoba mi się to połączenie tych akurat rożnych z tym akurat Sturm Grazem, więc coś takiego mamy od Piotra. Emil, pięć na sześć trafionych kuponów, siedem tysięcy osiemset złotych czystego profitu. Wygląda to wybitnie. Wygląda to naprawdę dobrze i mam nadzieję, że takie osoby będą trafiały dosyć często, żebyście też wiedzieli, że akurat te osoby dobrze typują. I mamy trebla. Overek dwóch i pół goli w meczu A Z Alkmaar, które gra na własnym boisku z Cambuur. No tutaj przede wszystkim moim zdaniem, jeżeli ma być overek, to A Z musi się o to postarać. A Z aktualnie trzecia ekipa Ligi Holenderskiej. czterdzieści siedem strzelonych goli w dwudziestu dwóch meczach, więc tutaj ofensywnie wygląda to dobrze. No i dzisiaj grają e, z ekipą, która jest pierwsza do spadku. Cambuur aktualnie ostatnia pozycja, trzynaście punkcików tylko uzbieranych w dwudziestu dwóch meczach. E, defensywa może nie jakaś najgorsza, bo to jest chyba piąta albo szósta defensywa ligi, trzydzieści siedem straconych goli w dwudziestu dwóch meczach, ale tylko dwanaście straco-, strzelonych. No i właśnie, teraz pytanie, czy oni coś tutaj łupną, czy A Z łupnie trzy gole, żeby tego overka pokryć. Takie dosyć ryzykowne moim zdaniem. Do tego mamy zwycięstwo Napoli, które oczywiście jest dzisiaj faworytem i powinno sobie poradzić w meczu wyjazdowym z Empoli. No ta przewaga w lidze już jest naprawdę ogromna, a może być jeszcze większa. Wydaje mi się, że Empoli jest w taki, Napoli jest w takim momencie, że naprawdę będzie łupało tych słabszych rywali od siebie bez problemu. No po prostu są w takim momencie, że bez problemu powinni to robić. I mamy dwa gole Benfiki. Benfiki, która gra na wyjeździe z Vizelą, czyli oczywiście Liga Portugalska. No tutaj Benfica no, pięć punktów przewagi nad Porto, jeżeli chodzi tutaj w kontekście walki o mistrzostwo. siedem punktów przewagi nad Bragą, więc tutaj nic jeszcze jasnego nie ma. Na pewno nie mogą być spokojni o to mistrzostwo, bo to jest dopiero dwudziesta druga kolejka, więc tutaj mamy propozycję, że faworyt, jakim jest Benfica, strzeli Vizeli minimum dwa gole. Vizela e, traci średnio jednego gola na mecz, bo to jest dwadzieścia jeden rozegranych meczów, dwadzieścia jeden straconych goli, więc ta ich defensywa też jakaś tragiczna tutaj nie jest, ale z drugiej strony mamy Benfikę, która w tych dwudziestu jeden meczach strzeliła pięćdziesiąt cztery gole. Więc to wygląda mocno. Coś takiego, słuchajcie, od Emila niech siada, bo profit jest tutaj piękny. I jest jeszcze jeden kupon, słuchajcie. Na dzisiaj mamy tak, mamy gol Crystal Palace, który gra na własnym boisku z Liverpoolem, z tym Liverpoolem, który przed chwilą dostał łupnia pięć do dwóch z Realem. No to był w ogóle dziwny, szalony, niemożliwy wręcz mecz. To jest, słuchajcie, kupon od Kamila. Kamil podał na razie jeden kupon, jeden kupon trafił, dwa tysiące sto osiemdziesiąt sześć złotych czystego profitu. Wygląda to elegancko, bardzo ładnie. I tutaj mamy, tak jak widzicie właśnie, gol Crystal Palace i Bournemouth z Manchesterem City, rzuty rożne. No tutaj pięćset złotych na stawce, tysiąc dwanaście do wzięcia, czyli troszkę takie podwojenie, można powiedzieć. Podwojenie i tutaj tak, no mamy ten gol Crystal Palace, moim zdaniem siermiężny Crystal Palace, które w lidze gra bardzo słabo, bo to pięć ostatnich meczów, cztery remisy, jedna porażka. Okej, w tych pięciu meczach cztery razy strzelali minimum jednego gola i faktycznie Liverpool może być w takim momencie, że tam tak jak mental Realu poszedł do góry, tak tutaj naprawdę może być zakopany pod ziemią. No tutaj mamy propozycję na gola Crystal Palace, czyli gospodarzy w meczu z Liverpoolem i rożne w meczu Bournemouth i City. No to statystycznie sobie polecimy. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Bournemouth, dziesięć, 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 czternaście, osiem rożnych w meczu, elegancko, bo cztery na pięć pokryta linia. Jeżeli chodzi o City, dziesięć, dwanaście, trzy, dziesięć, gdzie napili, nabili sami dziesięć z Nottingham, takie mecze też im się trafiają, i sześć. No w przypadku Manchesteru City trzy ostatnie mecze z pięciu z pokrytą linią na overka, więc coś takiego tutaj mamy e, proponowane, słuchajcie, od e, Kamila. Fajnie, niech będzie drugi trafiony kupon z rzędu, może jakaś fajna seryjka się tutaj urodzi, więc mamy te kupony i teraz na szybko przeskakujemy do tych za mniejszą stawkę, z większą ilością zdarzeń. To już sobie leci taśmowo, tutaj nawet tego za bardzo nie omawiam, po prostu jeżeli chcecie sobie zerknąć na te kupony za mniejsze stawki z większą ilością zdarzeń, to teraz spacja i sobie patrzycie, co tutaj ktoś z grupy od nas gra. Można coś sobie oczywiście podkopiować, jeżeli się podoba, ale tutaj nawet już żadnej takiej malutkiej nawet argumentacji, e, jaką wrzucam przy tych kuponach od osób, które typują regularnie, nie dodaję, więc coś takiego i na dzisiaj mamy wszystko. Ja serdecznie dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście przypominam, wszystko może być przegrane, wszystko może się zesrać, wszystko może pójść do kibla, brzydko mówiąc. Pamiętajcie o tym, bo żadnych pewniaków tutaj nikt nigdy nie dawał, nie daje i dawać nie będzie absolutnie, bo czegoś takiego w typowanku nie można określić i trzeba mieć to na uwadze, traktować to jako zabawę i dodatek do, ży- do życia. A ja na sam koniec jeszcze raz zapraszam do subskrypcji, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, słyszymy się niebawem. Dobrego dzionka, wygranych kuponów, nara.